O Jerzym Sieczkowskim przypomnieli jego kursanci. Mistrz fotografii zmarł tragicznie dwadzieścia lat temu i choć kiedyś w Gnieźnie był słynną postacią, dziś jest nieco zapomniany, a jego sylwetka oraz twórczość została przybliżona na dyptyku wystawowym, który zorganizowała Biblioteka Publiczna Miasta Gniezna.
Rocznica jest doskonałą okazją, żeby przypomnieć nie tylko jego postać, ale i jego uczniów, kursantów. Dlatego też stała się idealną podstawą do współpracy pomiędzy trzema instytucjami: Miejskim Ośrodkiem Kultury, Centrum Kultury S T D i Biblioteką Publiczną Miasta Gniezna w ramach projektu Rozczytana Koalicja, który właśnie łączy, zbliża do siebie instytucje i pozwala realizować tak ciekawe projekty jak dzisiejsza wystawa. Tych wspólnych projektów będzie, myślę, więcej, bo ten projekt jest rozpisany na dwa lata, więc czeka nas jeszcze wiele ciekawych wydarzeń.
To jest dyptyk wystawienniczy, dosyć taka specyficzna forma wystawiennicza i zależało mi przede wszystkim dwoma wystawami oddać hołd Jerzemu Sieczkowskiemu w dwudziestą rocznicę śmierci. Osoba w Gnieźnie znana, doceniana, ale z czasem, że tak powiem, yy, żyją osoby w pamięci ludzi, a nie na kartach historii, więc trzeba przywrócić, żeby zaistniała. Więc dlatego skrzyknąłem yy, kursantów. Sam również poczyniłem kroki, żeby móc zeskanować, zrobić kwerendę wszystkich prac Jerzego i dobrać takie, które, prace, które nigdy nie były pokazywane albo bardzo rzadko. Jerzy znany był z zdjęć kościelnych, architektury. Starałem się tych prac nie dotykać, może tylko śladowo, natomiast zaznaczyć inne prace, które kompletnie nie istniały w sferze publicznej. Uważam, że bardzo ważną osobą był, bardzo ważnym artystą, nawet moim skromnym zdaniem najlepszym fotografem, który żył kiedykolwiek w Gnieźnie. Natomiast przez, że tak powiem, zrządzenie losu dwadzieścia lat temu tragiczna śmierć spowodowała, że o nim zapomniano, a był bardzo aktywny i, że tak powiem, reprezentował najwyższy poziom fotograficzny, rzekłbym nawet na poziomie światowym.
Najważniejszym elementem jest to, że to są czarno-białe fotografie, które Jurek Sieczkowski uwielbiał. Tego się uczyliśmy nie dlatego, że wtedy nie było innych materiałów fotograficznych, bo to głównie rzeczywiście były fotografie czarno-białe, bo filmy też były czarno-białe. Natomiast tutaj mamy takie, taką fotografię socjologiczną. Mamy bardzo dużo zdjęć związanych z życiem tego miasta w latach osiemdziesiątych. Jakby to jest najważniejsza część, najważniejsza część tego, tej prezentacji tutaj w Starym Ratuszu. I potem mamy też zdjęcia jego autorstwa, które, tak jak Marek mówił, nigdy nie widziały światła dziennego. Dopiero Marek je odkrył, Marek Lapis. No i mamy trzecią część, to są też zdjęcia, które bo Jurek koloryzował czarno-białe fotografie. I to też możemy tutaj zobaczyć.
Fotografie Jerzego Sieczkowskiego są niezwykle charakterystyczne i jeśli nie wprost, to jego kursanci podążyli jego śladem.
Był mistrzem detalu. Natomiast jego mistrzowie poszli, myślę, że w zupełnie inną stronę. Inspirowali się tym takim specyficznym, światłoczułym spojrzeniem, ale znacznie rozwinęli to w swoje indywidualne strony. To jest też, myślę, taka refleksja, że uczniowie potrafią pójść w zupełnie innym kierunku, pamiętać o swoim mistrzu i sami stać się mistrzami. Tak postrzegam osobiście jego kursantów, Marka Lapisa i Piotra Robakowskiego. To są dla mnie mistrzowie.
Fotografował, relacjonował rzeczywistość. Na otwarciu była mowa, wspomniany był zapis socjologiczny życia codziennego w Gnieźnie. To jest czas, dla mnie jakby wiele wystaw, właściwie prawie każda ma taką potencjał edukacyjny. Od najprostszej, podstawowej funkcji, jaką jest, kiedyś tak było, jeśli chodzi o ten zapis socjologiczny właśnie, o to spojrzenie, jest to totalnie funkcja poznawcza. Kim był Jerzy Sieczkowski, o co chodzi, jaki mistrz. To jest bardzo mocne wzbogacenie po prostu wielu też doświadczeń takich estetycznych. Fotografia jest fascynującą dziedziną, a tak jak też nasz kurator Marek Lapis wspomniał, nieświadomie zupełnie jakby tworzoną, wykonywaną. Wszyscy mamy telefony, ale tak naprawdę bezmyślnie robimy te zdjęcia, a tu chodzi o to, żeby to robić świadomie. Fotografia jest płaskim obrazem, nie jest odbiciem rzeczywistości. I dla mnie ta wystawa jest kapitalnym powodem do tego, żeby o tym porozmawiać z wszystkimi, od najmłodszych, od dzieci, przez młodzież, po najstarszych.
Powinienem powiedzieć, że nauczyliśmy się fotografować, ale yy, sądząc po rozmowach, które odbyłem z kursantami, kolegami, bo było nas około pięćdziesięciu, niektórych nie znałem. Okazuje się, że nauczyliśmy się bardzo wielu innych rzeczy. Przede wszystkim spojrzenia na, na świat. Yy, nie tylko fotografię, tak, czyli jak, jak robić fotografię, jak oglądać fotografię, yy, ale my inaczej patrzymy na filmy, my inaczej widzimy rzeczywistość, <laughs> czasami kadrujemy to, co widzimy, ale mamy też zainteresowania jakby inspirowane Jerzym Sieczkowskim, czyli muzykę jazzową, muzykę klasyczną, design i bardzo wiele innych rzeczy właściwie cały czas odkrywamy, czego my się nauczyliśmy.
Wystawa w Starym Ratuszu będzie czynna do szóstego listopada, a w S T D do dwudziestego szóstego października. Wydarzenie jest realizowane w ramach projektu Biblioteki Publicznej Miasta Gniezna pod nazwą Rozczytana Koalicja, który dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego.